Tak, nie byłoby Śląska takiego, jak wygląda dzisiaj, gdyby nie Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna. Od lat wspiera ten proces transformacji województwa śląskiego. Dzięki działalności tu dziesiątek ludzi zaangażowanych w pomoc inwestorom, opiekę nad inwestorem, przeciągania inwestora i organizowania mu przestrzeni do tego, żeby móc zainwestować. No, mamy szereg miejsc pracy, nowoczesne zakłady, miliardy złotych zainwestowane i coś, co pozwala nam bezpieczniej spać, gdy słyszymy, że będziemy coś zamykać, coś likwidować, coś odchodzi do lamusa, bo zmieniają się technologie, a właśnie dzięki działaniom strefy te miejsca pracy są utrzymywane, bezrobocie mamy bardzo małe. No i co, trzymać kciuki, żeby dalej było tak, jak jest, bo ta ocena dziewiąty raz z rzędu, najlepsza strefa ekonomiczna w Europie, to naprawdę to nie jest przypadek, to nie jest coś, co zdarza się samo. Ciężko ludzie na to pracują, żeby tak było.
Jesteśmy najlepszą strefą przemysłową w Europie według rankingu FDI Financial Times Global Free Zones 2025. No co to oznacza? No to oznacza, że eksperci, którzy oceniali strefy w czterech kategoriach, o których wspomniałem, wybrali akurat Katowicką Specjalną Strefę Ekonomiczną, po raz kolejny zresztą, jako najlepszą strefę przemysłową, co nas niezmiernie cieszy, no bo jest to jednak ranking poczytnego czasopisma.